Wszyscy mówią, że Wietnam to naprawdę bardzo przystępny cenowo kraj, ale ile tak naprawdę kosztuje wyjazd do Wietnamu? Zobacz, jak tanie faktycznie mogą być wakacje w Wietnamie, jeśli zrobisz to dobrze. Dzisiaj o tym, jak zorganizować wakacje w tej części świata na własną rękę i ile to kosztuje. Startujemy. Nasza podróż przez Wietnam trwa miesiąc i odwiedzamy naprawdę wiele miejsc, od największych miast w kraju, aż po niewielkie turystyczne i plażowe miejscowości. W Wietnamie zatrzymujemy się w wielu hotelach, wypożyczamy skutery i podróżujemy autobusami i grabem. Także będzie też o najlepszych opcjach transportu.
No i moi drodzy, autobus taki nie za duży, ale klima jest, wygodne fotele, przystał.
Miejsca, więcej niż w samolocie.
Wodę rozdają.
Dzisiaj opowiemy, co ile kosztuje, jakich miejsc unikać, jak sobie radzić w Wietnamie z ograniczonym budżetem, no i na co warto uważać.
Bardzo ciężko z językiem angielskim, nawet w hotelach, recepcja, ciężko się dogadać.
Będą też loty, wiza i hotele. Start.
I taka ciekawostka, na banknocie o nominale sto tysięcy dongów znajdziecie budynek, który jest aktualnie za mną.
Jak zdobyć wizę na wjazd do Wietnamu? W internecie jest wiele stron, które oferują taką usługę, jednak zazwyczaj kosztuje to dwa do czterech razy więcej niż złożenie wniosku samemu na oficjalnej stronie. Do takiego wniosku będzie potrzebne zdjęcie na białym tle. Wystarczy zrobić je smartfonem na tle białej ściany. U nas to zadziałało. Wypełnia się kilka informacji, między innymi datę i miejsce wjazdu na terytorium Wietnamu oraz datę i miejsce wyjazdu. Z rozwijanego menu należy wybrać lotnisko lub przejście graniczne. My, składając wniosek o wizę, nie mieliśmy jeszcze biletu wylotowego z Wietnamu. Wiedzieliśmy tylko, że chcemy przejechać cały Wietnam i opuścić go z lotniska w Hanoi. Wpisaliśmy więc datę po trzydziestu dniach od daty wlotu na terytorium Wietnamu oraz wybraliśmy lotnisko w Hanoi. Wylecieliśmy z Wietnamu dwa dni wcześniej niż było podane w tym formularzu, bo w ten dzień mieliśmy dużo tańsze bilety i nie ma z taką zmianą daty najmniejszego problemu. Słyszeliśmy, że wlatując do kraju mogą poprosić o okazanie biletu wylotowego. Nas nikt o to nie prosił, ale informujemy, że słyszeliśmy, że tak może być.
No i po odprawie paszportowej już teraz oficjalnie witamy z Wietnamu.
Składając wniosek o wizę, warto zatem znać już przynajmniej czas przylotu do Wietnamu. Na wydanie wizy od złożenia wniosku czekaliśmy prawie tydzień czasu, dlatego lepiej nie zostawiać sobie tego na ostatnią chwilę. Jak się dostać do Wietnamu? Bilety lotnicze będą chyba najdroższym składnikiem takich wakacji. No chyba że ktoś lubi zatrzymywać się w luksusowych i ekstremalnie drogich hotelach. Mamy osobny odcinek, w którym opisujemy nasze trzy ulubione narzędzia przydatne w szukaniu tanich lotów. Odcinek o tym podlinkuję w opisie pod tym filmem. Jak to zwykle bywa, opcji na dostanie się z lotniska będzie całkiem sporo. Jednak w Wietnamie ze względu na cenę proponujemy wziąć po prostu Graba albo Gojeka, które są odpowiednikami Ubera czy Bolta u nas.
Kochani, pod samym lotniskiem macie już Graba, taksówki, także problemu raczej z wydostaniem się nie będzie. To jest duże miasto, dużo się dzieje, dużo aut, oferują taksi już zaraz przy wyjściu z lotniska, nawet nie z lotniska, jeszcze w środku, także spokojnie można coś sobie znaleźć.
Taki transport jest tu na tyle tani, że chyba nie warto tracić czasu szukając autobusów lub innych form transportu. Na lotnisku w Saigonie, czyli obecnie w Ho Chi Minh City, czy na lotnisku w Hanoi było dostępne darmowe Wi-Fi, więc można zamówić sobie transport jeszcze na lotnisku. Można też kupić kartę SIM zaraz po wylądowaniu, żeby mieć internet również poza lotniskiem. Taka opcja będzie jednak nawet kilkukrotnie droższa niż kupienie karty SIM później w mieście.
No i moi drodzy, mamy internet. Kosztowało nas to siedem euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów za trzydzieści dni, za dziesięć giga internetu.
Podstawową rzeczą do zrobienia przed wjazdem do Wietnamu będzie zainstalowanie sobie dwóch aplikacji.
Pokażemy Wam, jak najlepiej poruszać się po Wietnamie i jakie aplikacje sobie zainstalować, które oszczędzą Wam dużo czasu i pieniędzy.
Mowa o apkach Grab i Gojek. Te aplikacje są bardzo przydatne w wielu krajach Azji, nie tylko w Wietnamie.
Przejazd taką trasę, która na pieszo zajęłaby nam dwadzieścia minut, z Grabem będzie nas kosztowała mniej niż euro dwadzieścia, czyli podejrzewam, że jakieś sześć złotych. Poruszanie się po mieście jest naprawdę, naprawdę tanie, ale już na przykład kawa w Starbucksie kosztuje około cztery euro, dwadzieścia złotych, czyli ceny jak w Europie, nawet chyba wyższe niż w wielu miejscach w Europie.
Transport po mieście lub w jego niedalekich okolicach polecamy właśnie za pośrednictwem Graba lub Gojeka. Działają one bardzo podobnie do Ubera czy Bolta, mają też opcję zamówienia jedzenia na dowóz i tym podobne. Transport za pomocą tych aplikacji jest na tyle tani, że kiedy przylecieliśmy na lotnisko w Da Nang i nie mogliśmy już wieczorem znaleźć autobusu, to przejechanie trzydziestu kilometrów kosztowało nas tylko około pięćdziesiąt dwa złote.
Słuchajcie, co jeszcze jest takim naprawdę dużym plusem poruszania się autami, takimi taksówkami jak Grab, czyli coś jak Uber u nas, bo słyszałem, że zwykła taksówka potrafi pokrążyć troszkę po okolicy, zanim was dowiezie na miejsce, żeby nabić więcej na liczniku. Tutaj takiej opcji nie ma, bo z góry wiecie, ile zapłacicie, także jeśli jeździłby w kółko, to tylko sobie by paliwo wyjeżdżał.
Też to czytałam.
Także warto, warto naprawdę przed przyjazdem do Wietnamu zainstalować sobie aplikację Grab albo Gojek i sobie z nich korzystać. Można podłączyć kartę kredytową do nich i płacić bezgotówkowo coś, co trzeba mieć. Euro, euro dwadzieścia osiem płacimy za przejażdżkę do naszego hotelu.
Tym bardziej, że Grabem można sobie zamówić też y, jakieś jedzenie z marketu, zakupy, y, jedzenie z restauracji, także przydatne.
Zakupy. No. Tak. To jest bardziej taka uniwersalna aplikacja, nie tylko do transportu. Można też, jak i w pojedynkę się podróżuje, nawet jeszcze taniej. Ja za sześćdziesiąt centów jechałem na zupkę do restauracji Grabem motorem, w sensie jako pasażer motoru.
Jeśli masz zamiar przemieszczać się na dalsze odległości, na przykład z Saigonu do Hanoi lub Hoi to polecamy linie lotnicze takie jak Vietjet Air lub AirAsia. Jeśli rezerwuje się loty przynajmniej tydzień lub dwa przed, to ceny zazwyczaj są bardzo atrakcyjne. U nas lot z Saigonu do Da Nang wyszedł taniej niż taka podróż pociągiem. Jazda pociągiem co prawda była kusząca, bo sporo pewnie można zobaczyć, ale Natalia była wciąż osłabiona po chorobie i osiemnastogodzinna podróż drogą lądową nie była czymś, o czym w takiej sytuacji marzyliśmy.
Moi drodzy, Wietnam wraca do gry. Natalia wyszła z łóżka po jednym dniu chorowania. Jeszcze trochę osłabiona, ale wraca do żywych. Co się rozłożyło? Prawdopodobnie ta choroba, o której się głośno nie mówi na YouTubie, bo jadła wczoraj i nie miała smaku.
Lot natomiast trwał tylko godzinę. Odległości takie jak sto czy nawet dwieście kilometrów można pokonywać autobusami. My skorzystaliśmy kilka razy z usług firmy Sapa Express, która też poza transportem organizuje wycieczki lokalne.
No i jedziemy, moja droga, gdzie?
Halong.
Halong Bay.
Jechaliśmy z nimi z Hanoi do Halong Bay i z powrotem, czy też do Ninh Binh.
Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że Wietnam ma takie dobre autostrady. Jedziemy fajną drogą. Prawie wygląda to jak w Europie.
Plusem jest to, że ich niewielkie autobusy odbiorą cię z hotelu i zawiozą pod wskazany adres. Wysadzą cię dosłownie pod twoim hotelem w docelowej miejscowości.
I pojechał nasz autobus, moi drodzy. Ładnie tu wygląda, ale jakoś tak pusto w tym Halong Bay.
Ma to też wpływ na bezpieczeństwo, bo nie trzeba błąkać się po dworcach, ale o bezpieczeństwie będzie osobny dział w tym filmie nieco później.
A tutaj oczywiście powstaje nasz Instagram, Szewczyk podkreśnik Travel, wszystko na bieżąco, także wpadnijcie koniecznie.
W Wietnamie jest duży wybór miejsc noclegowych i zazwyczaj będą one sporo tańsze niż w Europie, zachowując podobny standard. Za chwilę pokażę wszystkie hotele, w których się w Wietnamie zatrzymujemy. Podam też ich ceny za dobę. Wybierając hotel, sprawdź, czy nie jest przypadkiem w jakiejś imprezowej dzielnicy. My właśnie taki błąd popełniliśmy w Saigonie.
Moi drodzy, a my bez znajomości okolicy zarezerwowaliśmy tutaj sobie pierwszy nocleg i musieliśmy z niego niestety uciekać, bo nie dało się tu spać. Później tu się robi jeszcze, jeszcze głośniej. Oto to miejsce, patrzcie. Jeżeli chcecie w miarę normalnie spać, nie bierzcie tutaj noclegu.
W środku nocy udało nam się znaleźć inny hotel kilka minut drogi Grabem od dzielnicy imprezowej.
Znaleźliśmy drugi hotel siedemset metrów dalej, a odjechaliśmy dwieście, już jest od razu ciszej. Po prostu jakieś trafiliśmy, kurczę, najgorsze możliwe miejsce.
Był on nieco droższy, bo za noc płaciliśmy jakieś sto czterdzieści złotych, ale w cenie było śniadanie i był on w bardzo dobrej lokalizacji.
Dzień dobry moi kochani, słuchajcie, jesteśmy w Ho Chi Minh w Wietnamie. Pokój wczoraj na szybko zmienialiśmy, kosztowało nas nieco ponad trzydzieści euro za noc, ale tu w centrum w środku nocy był, po północy nie za bardzo mieliśmy czas i żeby szukać. Też szału nie robi, ale jest cicho, wygodne łóżko, dobrze mi się spało. Także idziemy na śniadanie, jest wliczone w cenę.
W Hoi An zatrzymaliśmy się w malutkim hotelu z basenem. Tutaj za osiem noclegów wraz z wynajęciem skutera, śniadaniami, praniem, które dość często oddawaliśmy i napojami z lodówki w recepcji
To wszystko kosztowało nas siedem milionów dongów.
za osiem noclegów, co daje jakieś sto czterdzieści złotych za dobę za pokój plus skuter plus napoje plus pranie. W Hanoi zatrzymywaliśmy się w samym centrum miasta w bardzo fajnym hotelu. Dostaliśmy darmowy upgrade od Bookingu i później jeszcze darmowy upgrade od tamtego upgrade'u w hotelu na miejscu. Czyli w sumie za dziewiętnaście dolarów za noc mieliśmy świetny pokój z najlepszymi śniadaniami w Wietnamie.
Nie planując wszystkiego na zapas, czasami można się spotkać z sytuacją taką, jaką właśnie mamy, że hotel, w którym chcieliśmy zostać jeszcze kilka dni, przedłużyć, pozwiedzać Hanoi, nie ma dla nas miejsc. Musielibyśmy albo zmienić hotel na inny, co się wiąże z utratą większości dnia, bo trzeba się wymeldować, zanim się można zameldować w tamtym hotelu jest czasami kilka godzin, no i szkoda dnia, po prostu stwierdziliśmy, że jedziemy do...
Halong Bay!
Zatrzymaliśmy się też w hotelu w Halong Bay za sto czterdzieści złotych za noc, który wyglądał o wiele lepiej na zdjęciach niż w rzeczywistości. Później wróciliśmy jeszcze do Hanoi, jednak nasz wcześniejszy hotel nie był akurat dostępny, więc zatrzymaliśmy się w innym, też w centrum, za około sto czterdzieści pięć złotych za noc. Odwiedzając Ninh Bình, zatrzymaliśmy się w bardzo fajnym hotelu, oddalonym nieco od centrum, ale jeśli wybierasz się tam zwiedzić tylko atrakcje, to jest to bardzo fajne i niedrogie miejsce. Za noc zapłaciliśmy tam mniej więcej siedemdziesiąt siedem złotych i w cenie już były śniadania.
Śniadanko Natalii, a ja pho.
Taka porada, żeby nie sugerować się tylko zdjęciami hoteli w Wietnamie, bo są oni mistrzami Photoshopa. Zawsze przeczytaj opinie i ewentualnie znajdź zdjęcia zrobione przez osoby odwiedzające, bo te oficjalne praktycznie zawsze wyglądały o klasę lepiej niż to, co zastaliśmy na miejscu.
Pamiętaj, zostaw suba, lajka, łapkę, komentarz. To nam bardzo pomaga i wspiera nasze podróże, daje nam kopa do działania i po prostu jest nam bardzo miło. I jest to dla nas znak, że doceniacie naszą pracę.
Aby wjechać do Wietnamu, nie ma wymaganych żadnych szczepień. Jakie są zalecane? My nie jesteśmy lekarzami, więc najlepiej skonsultować się w tej sprawie z lekarzem. Mogę tylko powiedzieć, że my akurat nie szczepiliśmy się na nic. Jeśli chodzi o ubezpieczenie zdrowotne, to oczywiście jest to pozycja obowiązkowa, zwłaszcza wyjeżdżając na drugi koniec świata. Nam świetnie sprawdza się ubezpieczenie podróżne w Planeta Młodych. Polecam odwiedzić ich stronę, mają tam wiele opcji ubezpieczeń dla osób w różnym wieku, nie tylko dla młodych, jakby mogła sugerować nazwa. My póki co jesteśmy bardzo zadowoleni.
Moi drodzy, dzisiaj dowiecie się, dlaczego kung fu jest nam dzisiaj bardzo bliskie.
Bardzo potrzebne.
Myślę, że mogę powiedzieć, iż kuchnia wietnamska jest bardzo ciekawa. Jeśli ktoś lubi dania z ryżem i zupy pho, to można jeść w Wietnamie naprawdę tanio i bardzo smacznie. Osoby szukające europejskiej kuchni znajdą też coś dla siebie, zwłaszcza w dużych miastach, jednak trzeba będzie zazwyczaj już zapłacić za jedzenie podobnie jak w Europie.
Małże, kurczak, papaya salad, mmm, to jest pyszne. I white rose. Moi drodzy, taka uczta, chyba około dziesięć euro kosztuje może za wszystko.
Zamawiając lokalną zupę pho w polecanym przez nasz hotel barze zapłaciliśmy siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dongów, czyli jakieś trzynaście złotych.
Moja ulubiona restauracja z zupkami pho.
Dostajesz tam sporej wielkości miskę z wołowiną, makaronem i dodatkami. Dla wielu osób będzie to spokojnie wystarczające na lunch.
Moi drodzy, do każdego jedzonka, tutaj do każdej zupki dostajecie nawilżaną ściereczkę, żeby sobie wytrzeć ręce. Dostajecie masę zielska takiego, które mięta i coś jeszcze.
Tak mi się wydaje, że dobrze to robię. <laughs>
A zupki są przepyszne. I taka zupka kosztuje około trzech euro.
Jeśli nie obawiasz się street foodu, to można jeść jeszcze taniej, praktycznie za grosze bym powiedział. Z naszych obserwacji wynika, że najdrożej jest w popularnych amerykańskich lub europejskich sieciówkach. Zachodząc raz do Starbucks, zdziwiła nas cena osiemdziesiąt pięć tysięcy dongów, czyli jakieś czternaście złotych za kawę flat white. Jak na Wietnam to bardzo wysoka cena.
Po prostu tutaj są rzeczy tanie, lokalne. Takie lokalny street food, usługi takie jak masaż, manicure, pedicure wykonywany przez takie lokalne panie. Ale jak już macie ochotę na coś takiego bardziej europejskiego, inny rodzaj kuchni, no to musicie troszkę zapłacić.
Europejskiego.
No i nie można zapomnieć też o bułkach banh mi, którymi za niewiele można najeść się dosyta.
A teraz idziemy przetestować bułki, które testował tutaj sam Antoni Bourdain. Moi drodzy, testujemy najlepszą, ponoć, jeszcze tego nie wiem, kanapkę w Wietnamie, a nawet na świecie.
Mieliśmy okazję nieco pozwiedzać Wietnam i byliśmy zarówno w największych miastach, jak i w sporo mniejszych miejscowościach, a nawet na różnych odludziach.
Tak spacerujemy, moi drodzy, i widać, że tutaj to już tylko psy szczekają.
Dupami szczekają.
<laughs> I tak nam przyszło na myśl, kto z was wie, dlaczego tak się mówi, dajcie znać w komentarzach.
Muszę powiedzieć, że przez cały czas czuliśmy się tam bezpiecznie. Chodziliśmy ulicami Saigonu wieczorami, spacerowaliśmy w nocy po Hanoi, jeździliśmy skuterem po różnych malutkich wioskach w okolicy Hoi An. Nawet przez chwilę nie czuliśmy żadnego zagrożenia. Ludzie są mili, uśmiechnięci i pomocni.
Nowhere.
Okej.
Musician.
Chopin.
Chopin.
Chopin, you know, very famous Chopin.
Yes.
Piano.
Yeah, yeah, correct.
Wiadomo, że trzeba uważać, tak jak wszędzie, ale ogólnie Wietnam nie wydaje się być niebezpiecznym miejscem. To, co będzie najbardziej niebezpieczne, to czasami natarczywi sprzedawcy lokalnych atrakcji, ale nie jest to coś, z czym nie można sobie łatwo poradzić.
Bardzo agresywny marketing tutaj uprawiają w Wietnamie.
Marke- Marketing nie wszędzie na szczęście, ale ta pani to, to było przegięcie, to było najba- najagresywniejsze w Afryce, tak nie było agresywnie, a myślałem, że tam było gorzej pod tym względem.
Bardzo.
Pani od skrzyżowania już z nami jechała. Jedziemy jeszcze motorem, a pani jedzie obok i coś już do nas gada, nie?
Taki naprawdę trochę Afryka vibe taki się czuło.
Ale numer, kurczę. Bankomat chciał tutaj jakąś prowizję. Mówię to, a bank jest obok, mówię, chodź lepiej sprzedamy. Mam sto dolarów, wchodzimy do banku, pytam, czy mogę wymienić. Wziął ode mnie stówkę i na tłumaczu mi pisze, czy mam inny banknot. Dałem mu drugi. A co z tamtym nie tak? A on mi na tłumacza wpisuje, że stolen money, że skradzione pieniądze. Co? Jeszcze raz coś wpisał? Dirty money, że brudne pieniądze. Mówię, ale jaja.
Żeby zaraz tutaj pały nie wietnamskie nie podjechały.
Jezu, zaraz policja, tak wiesz, aresztowania.
Białasy z brudną kasą.
Miejsce to jest uwielbiane przez instagramerów, dlatego my też zrobimy tutaj sobie fotkę, na którą zapraszamy Was na naszego Instagrama, Szewczyk podkreśnik Travel, tam jest wszystko zawsze na bieżąco, gdzie jesteśmy, co robimy. Wpadajcie.
Jeśli zastanawiasz się, czy warto odwiedzić Wietnam, to mamy osobny odcinek na ten temat na naszym kanale. Przedstawiamy tam powody, dla których powinno się odwiedzić ten kraj i dlaczego warto to zrobić tak szybko, jak tylko się da. Film jest już widoczny na ekranie, zatem jeśli interesuje Cię Wietnam, to do zobaczenia tam. Cześć!